Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z taką jedną rzeczą, którą właśnie udało mi się zrozumieć i mam nadzieję, że ktoś będzie miał na skróty dzięki temu, że <laughs> ja odbyłam tą podróż i dowiedziałam się, o co tu chodzi. Jeżeli bardzo chcecie, żeby ktoś zaczął się rozwijać duchowo, to może być tak, że bardzo też chcecie, żeby ta osoba po prostu Was doceniła i bardziej chcecie, żeby Was doceniła, <laughs> niż żeby się rozwinęła. Bo czasem jest tak, że ktoś się rozwija duchowo, a mimo to pozostaje egocentryczny, pozostaje skupiony na sobie i tą duchowość traktuje jak taką kalkę, którą można nałożyć na innych i ich dobrze rozczytać. Natomiast zupełnie nic nie robi ze sobą. I można nawet po prostu to stopniować. To nie jest tak, że ta osoba się w ogóle nie rozwija duchowo, tylko ona się rozwija. E, natomiast <laughs> mm, może duchowość ma różne drogi i może nie wszystkie są dobre, e, ale nie mnie to jest oceniać. Mm, natomiast jeżeli mm, chodzi o mnie, to ja bardzo chciałam, żeby jedna osoba w moim życiu mnie doceniła. A wcale nie chciałam, żeby się rozwijała. Myślałam, że chcę, żeby się rozwijała, ale tak nie było. I ta osoba zaczęła się faktycznie rozwijać. Zaczęła czytać książki, zaczęła oglądać właśnie filmiki na TikToku, na YouTubie. Ale jej postępowanie w stosunku do mnie się zupełnie nie zmieniło, dlatego że ta osoba zaczęła po prostu lepiej rozumieć ludzi dookoła siebie, ale nadal nie rozumie siebie. Także są, jest kilka dróg w duchowości. Eee, najfajniej, moim zdaniem, dla mnie jest iść tą, w której rozwijasz siebie, ale jeżeli oczekujesz, że ktoś zacznie się rozwijać duchowo i przez to ciebie doceni bardziej, to możesz się rozczarować. Więc najlepiej jest po prostu nie oczekiwać. I fajnie jest się złapać na tym, że hej, ja oczekuję docenienia. Zacznij siebie doceniać, bo są osoby, z którymi będziesz przerabiać bardzo dużo, z którymi być może będziesz szedł przez życie, czy szła przez życie, z którymi dużo rzeczy będzie cię łączyło, natomiast które nigdy cię nie docenią. Nie dostaniesz tego docenienia i to też jest okej. Także powodzenia i wszystkiego dobrego.